Hejo, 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 z tej strony Aleksaa. Witam Was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj jest ważne święto w sumie dla nas wszystkich, bo wszyscy jesteśmy dziećmi. 1 czerwca, Dzień Dziecka, także przesyłam Wam najserdeczniejsze życzenia od Aleksy dla wszystkich moich dzieciaczków, dla wszystkich moich widzów. Zdrowia, szczęścia.
Pomarańczy, niech żona nago tańczy.
No i dużo jazdy konnej. Tak, życzenia od Aleksy. Słuchajcie, słuchajcie to. Przychodzimy do Was dzisiaj z Matim i z Nikolą, którzy zaraz się tutaj pojawią, oraz ze sklepem Horse & Pony i Silwearem, z ogromną, ogromną niespodzianką, która była już planowana od wielu miesięcy i teraz ma swoją premierę. Naprawdę, słuchajcie, jak Wy coś zobaczycie, to Wy usiądźcie, bo padniecie, naprawdę. <laughs> No dobra, ale może od początku. Horse & Pony, sklep jeździecki, wraz z marką Silwear stworzyli swoją kolekcję ubrań odzieży jeździeckiej, konkursowej, treningowej, która jest po prostu, no jest cudowna. Łapie wszystkie trendy tego roku, ponieważ kolekcja nazywa się Lavender Dream i jest piękna, fioletowa i mam już ją tutaj w tym oto kartonie. Zaraz Wam wszystko będę pokazywać. Najpierw ja Wam pokażę swoje rzeczy, Mati Wam pokaże swoje rzeczy i Nikola Wam pokaże swoje rzeczy. Mam dla Was jeszcze informację, że od dzisiaj do 5 czerwca w Horse & Pony obowiązuje kod dziecko, który daje Wam 17% zniżki na wszystko, oprócz rzeczy przecenionych i żywności. Także ta nowa kolekcja również będzie przeceniona, także wpadajcie do Horse & Pony i obczajcie, co tam jest. I już Wam pokazuję te rzeczy. Dobra, tylko muszę znaleźć teraz swoje. To jest XXS, to jest Nikoli. Nikola potem sobie otworzy. Dobra, mam pierwszą rzecz. XS, bo ja mam rozmiar XS. I uwaga, uwaga, uwaga! Zobaczcie <laughs> ten kolor! <laughs> Kolor jest obłędny, lawendowy, taki naprawdę delikatny, najmodniejszy po prostu w tym sezonie. I to, co mam teraz, to koszula konkursowa z kryształkami Swarovskiego. Tutaj zobaczcie, jakie to jest piękne. Wyobraźcie sobie z tym moim fioletowym frakiem, jak to będzie na zawodach wyglądać. Bardzo elegancka, z białym kołnierzykiem, z białymi tutaj rękawkami. No niezwykle delikatna, dziewczęca, wyjątkowo, wyjątkowa. <laughs> Jeszcze Wam dodam, że każde ubranie ma tutaj logo Horse & Pony, bo to jest cała kolekcja stworzona po prostu przez Horse & Pony. Oni podsunęli pomysł, Pracowali nad kolorem, po prostu Horse & Pony chciało mieć taką swoją własną kolekcję ubrań i udało im się to stworzyć z Silwearem, także tutaj na piersi każdego ubrania jest takie logo srebrną nitką wyszyte, no i koszula jest po prostu obłędna. Ale dobra, jedziemy dalej z tymi ciuchami. Uwaga, uwaga, uwaga! Co tutaj jest? Co to jest pięknego? Również oczywiście fioletowe, bo tylko jest ten kolor w tej kolekcji, tylko fioletowy. I teraz jest to koszula również konkursowa, ale na krótki rękaw i bez kryształków Swarowskiego. Tak ona wygląda na jakieś cieplejsze dni konkursów. Również bardzo eleganckie. Także kolejną rzecz mamy. Następnie, uwaga, uwaga, co tutaj będzie? A, to jest chyba... <laughs> To jest golfik, słuchajcie, treningowy, taki półgolf treningowy, również na krótki rękawek. Z tyłu ma napis srebrny Silwear, tu również oczywiście logo Horse & Pony. Jezu, jestem zakochana w tym kolorze, no zobaczcie, to jest o, piękny, przepiękny kolor na krótki rękawek. Dobra, co jeszcze mamy tutaj dalej? Jeszcze coś mam. Kolejna rzecz. Jest to bluzka treningowa, tym razem bez tego zameczka, tylko taka zwyczajna bluzka z długim rękawem, fajnie wyprofilowana, oczywiście lawendowa i tak ona wygląda. I jeszcze jedną tutaj mam rzecz. Uwaga, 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 otwieram. I jest to również koszulka treningowa, ale tym razem na krótki rękawek, na cieplejsze dni. Także no sami dajcie opinię, jak po prostu Wam się ten kolor podoba i ta cała kolekcja. Ja jestem najbardziej, słuchajcie, zakochana w tej koszuli konkursowej z kryształkami Swarowskiego. Jest obłędna. I teraz tak, jeszcze ważna rzecz, którą muszę Wam opowiedzieć. Jak wiecie, jak nosicie rzeczy z Silweara, rozmiarówka tam kończy się na 1,46 m dziecięca i potem zaczyna się już dorosła od XS.
Sugar, spice,
Jest wiele osób, które jakby nie wbijają się w tą rozmiarówkę, ponieważ 1,46 m jest za małe, a XS jest jeszcze za duże.
and everything nice. These were the ingredients chosen to create the perfect little girl. But Professor Utonium accidentally added an extra ingredient to the concoction.
I tak było w przypadku na przykład Nikoli. Dlatego Horse & Pony stwierdziło, że chce rozszerzyć tą rozmiarówkę. Powstał nowy rozmiar XXS, który jest właśnie dla Nikoli i będzie on pomiędzy 1,46 m a XS.
Thus, the Powerpuff Girls were born, using their
I również powstało więcej rozmiarów dziecięcych. Tutaj całą tabelkę Wam podam z boku na filmie. Wszystkie te rozmiary będą dostępne, także na pewno każdy znajdzie coś dla siebie i mniejsze osoby również będą mogły w końcu z Silweara coś dla siebie zamówić. Także ja już swój unboxing zrobiłam. Ubrania możecie już teraz kupić w Horse & Pony, już jest wszystko dostępne na stronie internetowej i zapraszam Nikolę, aby zrobiła teraz unboxing swoich ubrań.
Siemanko, witam w moim salonie. I teraz sobie otworzymy I otworzymy sobie teraz rzeczy dla mnie, które dostałam od Silweara. No i co my tutaj mamy? Pierwsza rzecz, tak się prezentuje po otwarciu. I co to jest, Ola? To jest chyba taki...
Koszulka treningowa, taki półgolfik z zameczkiem.
Też ma tutaj srebrny Silwear, logo Horse and Pony. Cudowne, ładny kolor w ogóle. I druga rzecz. Co my tu mamy? Okej. I to jest już golfik chyba. Z długim rękawem. I też chyba taki bardziej treningowy, nie, Ola?
No tak, treningowe, bo ja dostałam też na odzież na zawody, bo ja jeżdżę, a ty dostałaś treningową po prostu.
Skomentuj. Cudowna kolekcja.
Abyś miała w czym jeździć.
Dobra, zapraszam Matiego.
Teraz ja otwieram, więc idziemy po piłę.
Mati, no nie po piłę, no zepsujesz całą nową kolekcję.
Już widać?
Tak.
Ładną mam fryzurę.
Tak.
A ja też coś dostałem od Silweara. Już wam pokazuję co. Oto dostałem taką piękną koszulkę. Ładna, ładna. Oraz dostałem też drugą koszulkę. Nie ma jej tu. Ha, bo mam ją na sobie! Ha, taka ładna, z długim rękawem. Też oczywiście z Horse and Pony, z kodem Aleksa macie 15% zniżki na cały asortyment. I zapraszam na otwieranie paczek na moim kanale na Matiski.
Jednak słuchajcie, to nie koniec niespodzianek, ponieważ Horse and Pony stworzył również swoją kolekcję czapraków wraz z Equiline'em. Czapraki są również piękne, piękne, fioletowe, takie lawendowe. Zobaczcie, oczywiście z logo. I tak, czaprak, tak jak wspominałam, jest z firmy Equiline, czyli jest naprawdę bardzo dobry gatunkowo. Dodatkowo również z marki Equiline są nauszniki do kompletu z takim logo Horse and Pony. Proszę bardzo. I to jest również w sprzedaży, już możecie kupować takie piękne zestawy. I jeszcze tylko dodam, że cała ta kolekcja i ubrań, i czapraków jest bardzo, bardzo mocno limitowana. Nie ma tego za dużo, także naprawdę kto pierwszy, ten lepszy, bo jest tylko, powiem, że kilka sztuk z każdego rozmiaru. Także zachęcam do odwiedzenia sklepu Horse and Pony. Zabieram Was teraz ze sobą na sesję zdjęciową, ponieważ jedziemy pofocić właśnie te nowe rzeczy. Będziecie mogli je zobaczyć w pełnym wymiarze również na Instagramie, ale tutaj Wam również coś pokazuję. Także zapraszam na sesję zdjęciową. No.
Jesteśmy już na sesji. Ja zaczynam od konkursowej koszuli, ubrałam białe bryczesy i oficerki, także zobaczcie, jak ona cudownie wygląda. Nikola tutaj ubrana treningowo, na długi rękaw.
W golfik.
Mati, pomachaj. Nie pomacha. <laughs> No i słuchajcie, robimy fotki. Będą słońce świeci, ale mamy super pogodę na foty.
Słońce świeci.
Asia już tutaj też jest. Nasza fotografka, więc efekty będą na pewno na Instagramie.
Całe jesteś w... Zobacz.
Jak robią modelki, nie?
Ale nie tak stałaś.
Jak on przychodziła?
Byłeś mniej spięty na tej walentynkowej.
No wiem, nagrywam cały czas. O, wyszło! Ogier? Czy klacz? Powiedz coś chwilę.
Kapa. Klempa.
Powiedz coś.
Co?
Prawdziwe oblicze Aleksy Acz. Tylko u mnie. Zapraszam na kanał Matiski. A. Jezus, jaki nie ryj.
Nienormalne. Mamy! Mamy!
Ale zrobimy tak bliżej, że jestem.
Porąbało konie dzień drugi. Ej, kulanko. A <laughs> jeszcze raz.
Dziecko szatańskie rytuał.
Here's Johnny.